Witam Was w niedzielny poranek z kawką nad rzeką. Okej, zostańcie z nami, bo dzisiaj następny dzień naszych przygód. Kolejna część naszego spływu.
Pakujemy namiot do samochodu, a my pakujemy się do kajaków i płyniemy na ciąg dalszy spływu, czyli dzień drugi. Do zobaczenia na wodzie. Witamy Was w kolejnym dniu. Znowu jesteśmy na kajakach, płyniemy. Dzisiaj 15 km przed nami i zobaczymy, czy nam się uda i czy te chmurki coś nie będą zwiastowały niewłaściwego, a zapomniałem wziąć kurtkę. Także zostańcie z nami i zobaczcie, co się będzie działo. Musieliśmy się wrócić 600 metrów w górę rzeki, bo dostałem telefon, że a mama z Amelką zostawiły plecaczek z piciem Amelki tutaj. I dziecko nie miało wody. Jestem zmachany jak nie wiem co. W związku z tym jeszcze raz ruszamy i przy okazji zegarek start. Ruszamy jeszcze raz. Pierwsza przygoda za nami.
Tu macie taki znaczek, koszyczek, widzicie? 900 metrów. Jeżeli macie koszyczek, możecie iść na grzyby i pozbierać trochę grzybów.
Dogoniliśmy mamę i Amelkę.
I bossa!
Nie machaj mi tą wiosłem.
Składasz tak wiosło i skręcasz. Widzisz, mama? Po lewej stronie widzimy zalane łąki, hektary, bo jest wysoki poziom wody. I wszystko jest pod wodą. Jedno wielkie, totalne grzęzawisko.
Przepłynęliśmy 4 kilometry.
Tak, 4 km i 130 metrów.
Tam jest siano ułożone.
No tata to się musi nachylić.
Przepłynęliśmy połowę odcinka i dopiero pierwszą przyczepę widzimy.
85 kilometr. I lądujemy w szuwarach przez to nagrywanie. Widzicie? Tak się kończy, jak się nagrywa. Tak w ogóle ten wyjazd, zarówno pierwszy spływ, pole namiotowe, drugi spływ teraz jest pod kątem również nauki operowania dronem. Czyli praktyka, jak latać dronem, jak manewrować dronem i wchodzić do pracy, do wprawy. A tu zakręt. Tada! A my lądujemy znowu w zaroślach. I tak się kończy operowanie kamerką, bo operator je jabłko. Niektórzy mają przerwę na papierosa, inni mają przerwę na jabłko. I w tym przypadku możecie brać przykład, na co warto zrobić sobie przerwę. Czyli
Na jabłko.
przepłynęliśmy 8 km i szukamy miejsca, gdzie się można zatrzymać, bo rzeka obecnie wygląda dokładnie tak. Jest wysoki stan wody. Tak się składa, że akurat ten spływ kajakowy jest przy wysokim stanie wody. Więc wszystkie te plaże, które poprzednio widzieliśmy, wprawdzie na innym kawałku, to teraz mogą być głęboko pod wodą. Jaka cisza. Tylko ktoś gryzie jabłko z przodu.
Zrobiliśmy sobie postój, piknik na kocyku. Zjedliśmy coś, niektórzy się sobie coś wypiją, pozostali nie. No i nawet się nie da tutaj polatać dronem, żeby obejrzeć okolice, bo trawa jest tak wysoka, nikt nie pomyślał o tym, że przypłynę z dronem i nie skosił łąki. No tak to już jest. Trzeba się z tym pogodzić, a tutaj rzeka bardzo kręci i myślę, że widok z góry byłby bardzo ciekawy.
Belka, ale nie nad wodą trzymaj, bo upuścisz tą miskę.
Nasz kanał ma przede wszystkim tematykę bushcraftowo-survivalową, ale dzisiaj zamiast buszować w lesie, buszujemy w szuwarach. Z jednej strony szuwary, z drugiej strony pokrzywy, żeby nie wpaść. A w temacie survivalu no zapomniałem czapki, więc trzeba sobie poradzić w ten sposób. Podziwiajcie i weźcie przykład, bo może się przydać taka lekcja, szczególnie jak już parzy czoło. To jest cienko naprawdę. Szuwary, pokrzywy. Z godziny na godzinę jesteśmy coraz bliżej ujścia rzeki, a tutaj się robi rzeka coraz węższa.
Znowu wąsko się robi.
Mama coś kombinuje z przodu znowu. Ciekawe, co nas tam czeka.
Ostry zakręt.
Myślałem, że to plaża, to znowu rzęsa. I znowu będzie wąsko. Mama zalicza wszystkie szuwary przy każdym brzegu. Agnieszka narzeka, że ta rzeka jest strasznie kręta. Za to ja widzę w tym momencie już, że znacznie poprawiła się jej kierowanie kajakiem, sterowanie i manewrowanie kajakiem. Zobacz, Oli, jak wąsko tutaj.
Hej, no. Przepłynęliśmy 10 kilometrów.
Oliwka wiosłuje, po 10 kilometrach z hakiem przejęła w końcu wiosło. Chciała trochę wcześniej, ale było dość kręto i było ciasno. Więc jeszcze byśmy w szuwarach utknęli w poprzek. A ja sobie teraz odpocznę. Szkoda, że nie mam piwka. Dzisiaj na sucho. Zobaczymy, jak Oliwka z tego wybrnie.
Hamowałam.
A ja sobie podmaczam odciski od wioseł. No do tyłu wiosłuj, do tyłu. Musisz wypłynąć z tych szuwarów. Tak, do tyłu. Dobrze, dobrze, dobrze. Grzeczne dziecko, dobrze. Taki uroczy konarek tutaj z brzegu stoi, fajnie to wygląda. Mamy szeroką, może Oliwka wyprowadzi nas tak, że popłyniemy do przodu.
Zobaczymy.
Dobrze ci idzie, dobrze ci idzie, dziecko, dobrze ci idzie. Komar mi ugryzł. Ja się tak nie bawię. I teraz dajesz po garach do przodu. No ale niepotrzebnie tym wiosłem, skoro i pół jesteś już blisko szuwarów. To pracuje tylko wiosło od szuwarów. Oliwka przejęła wiosła i od tego momentu ogłaszam, że jest to spływ szuwarowy. Płyniemy od szuwarów do szuwarów. Ciężko. Następne szuwary zaraz będziemy mieli zaliczone. A, się nauczyła odpychać od szuwarów. A przy okazji to wrócę podrapany. Jak będę podrapany z tej czy z tamtej, to wiecie, szuwary. Oli, jeszcze nie wypłynąłeś z tych szuwarów, a już się odpychasz z powrotem w nie. A teraz to za mocno dziób poszedł do przodu. Cześć Ważka. Przywitałem się z Ważką, ja ją tyle przed nosem. Już tyle czasu tkwiłem w tym kajaku, że pająk, o tutaj widzicie, zaczął sobie rozciągać sieci między moim plecakiem a kajakiem.
Jakimś cudem zrobiliśmy kilometr, pomimo tempa na zegarku 0 km na godzinę i regularnego stania w szuwarach. O, tu był brzeg. Pierwszy raz. Lewym do tyłu. Nie, nauka jazdy. I drugie szuwary zaliczyliśmy z drugiej strony.
Ojej!
Niezbędny sprzęt na spływ kajakowy to piła.
Dziękujemy. Patrz, Lila. Co się mówi?
My już tu siedzimy z 10 minut i czekamy na was, a wy nie wiem, gdzie się szlajacie.
Od szuwarów do szuwarów, bo Oliwka uczyła się wiosłować. Więc rozpoczęliśmy spływ szuwarowy.
Amelka, zamknij oczy, wypływamy stąd.
Nagrywaj, Oli, ten mostek od... O, cały czas, trzymaj go.
Ej, nie przeskakujesz, tylko... O, siadaj.
To się system.
Jestem cały w trocinach. My sobie opłyniemy konarek po drugiej stronie ładnie. O,
Papa, konarek. Tu jest gałąź, którą tata upiłował.
właśnie ją startowaliśmy kajakiem. Ten spływ kajakowy uważam za bushcraftowy, ponieważ upiłowaliśmy kawałek gałęzi drzewa. Zakończyliśmy rejs szuwarowy, spływ szuwarowy, rozpoczęliśmy bushcraftowy i pamiętajcie, że piłka może przydać się na rejs. A co do tej piłki, to recenzja była tutaj, kliknijcie kartę. Proszę bardzo, jak teraz mama ładnie bierze zakręty przy samym boczku rzeki, myk, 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 a tu plaża po lewej stronie i przyhamowanie wiosłem, tak, tak, proszę bardzo, i idziemy do przodu, do przodu. Ja zrobię ten sam manewr, żebyśmy się nie stuknęli. Jeden kajaczek o drugi, proszę bardzo, obracamy się, wykręcamy i mama tutaj fantastycznie.
No, tutaj płynie mistrz Formuły 1.
Tak, mamy mistrza Formuły 1 w kajakarstwie, czyli mama.
Tam jest jeden konar, a tam drugi konar.
Nie wziąłem koparki, nie wykopię tej wyspy. Nie da rady.
Łapcie mój kapelusz!
Złapany.
O! O! A my nie chcieliśmy tyłem przyszedł, co? A pan przez nas wjechał w tataraki.
Ale za to was wyciągnąłem z tego.
No tak. <laughs> Dziękuję. Ale dobrze, że się chyba wody nie boi, tak?
Nie cierpi wody.
O!
Dlatego w kapoku pływa!
Tu jest ciekawie, ale jest strasznie męczące.
Jak się nauczysz manewrować, to się nie będziesz tak męczyła.
Uważajcie, bo jest tu krzak.
No dobra, pytanie, czy przepłyniemy tędy? Nie.
Konar.
Prrr. Utknęliśmy. Chciałem po tej stronie przepłynąć, ale on jest pod skosem. Dopiero was wyprzedziłem i o. I znowu jestem z tyłu.
No, dobrze pana mieć tam z tyłu.
Przed chwilą płynęliśmy prawie 7 km na godzinę razem z mamą i teoretycznie ten dystans można byłoby zrobić w niecałe 2 godziny, w troszeczkę ponad 2 godziny, z tym, że w tym tempie jest tyle zakrętów, że wchodzi się w drift i trzeba hamować, bo inaczej ląduje się na drugim brzegu. W szuwarach. W związku z tym nie można zrobić super szybkiej trasy ze względu na dość dużą ilość zakrętów i driftowania kajakiem. Teoretycznie zostało nam jakieś 1,5 kilometra, ale zobaczymy, co będzie naprawdę.
Wypatruję lądu.
Nie?
Cześć piesek, cześć, cześć. Ale ty no nie myśl sobie, że ty będziesz skakał do kajaka do mnie tutaj. Tak, nie myśl, nie myśl.
Nie? Nie?
O.
Nie?
Teraz przeskoczysz, czy się rozjedziemy?
Nie? Nie? Oj.
Mamy bossa. Cześć piesku.
Ja mam miśkę, jak będzie się może być.
Boss, siadaj tu, ja muszę wiosłować.
I teraz mamy bossa.
Teraz mamy bossa, który przeskoczył z kajaka do kajaka w locie.
No.
O.
Cześć, bosik. Jak tam ci się siedzi u nas?
Zasubskrybujcie nasz kanał, dajcie łapki w górę, kliknijcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco i napiszcie, czy lubicie spływy kajakowe i czy zabieracie swoje psiaki na spływ kajakowy.
Nie chcę usiąść.
Przejęliśmy psa drogą abordażu. No, już go nagrywam, jak chlapie mi tu i kamerę ochlapie zaraz.
Dobrze by było, jakby go wyrzucił.
Trzymaj, Oli, muszę się odwrócić.
Ale jesteś mokry, psiaku.
Kręcisz kajak czy bossa, Oli? Patrzysz się, co kręcisz, bo poczuję, że z akcji wyciągania bossa nie będzie nic nakręcone.
Złap ten kajak, Mariusz, bo się rozpływamy.
Dawaj bagaże. Dawaj bagaże.
Dawaj.
Dziękuję. Za bagaże.
No i zaraz będziemy w szuwarach. Ale moment. Wciskaj pod dziób.
A ty trzymaj na swoich kolanach, to będzie ok.
Płynie z mamą, a my dostaliśmy bagaże, żeby nie zmokł. I tu są plecaki.
To dalej oddal trochę. No. A teraz robisz ujęcie, przejście za ten, bo są łabędzie. Widzisz łabędzie?
Tak.
No to nagrywaj łabędzie.
A tu są łabędzie. Duże te dzieci są już, prawda, tato?
Tak, coraz większe już są. Chyba nasz samochód przyjechał. Stąd wyruszaliśmy 2 tygodnie temu, a teraz tu kończymy.
No. Uuu.
Poczekaj. Chcę wyjść.
Zakończone.
Proszę. Wychodź i dawaj te okulary. Włożymy do plecaka. Amela, bierz miskę kozika.
Piłowaliśmy gałąź na rzece. To macie dodatkowy podjazd. Do widzenia. Koniec kolejnego spływu, jedziemy do domu, a na naszym kanale znajdziecie jeszcze inne filmy na temat spływów, były poprzednie nasze spływy. Tu jest nasz najnowszy film, kliknijcie subskrypcję i do zobaczenia następnym razem. Hej! A może coś klikniecie?
Krzycz.